Cześć, dzień dobry, Damian Nowaczyk, IMPREZJA, Nowa Jakość Rozrywki, Tajemnice Rekordboxa, wszystkiego po trochu. Witam serdecznie i dla Ciebie taka mała niespodzianka. Otóż rekordbox postanowił udoskonalić troszeczkę nasze kontrolery, naszego Rekordboxa o coś, czego nam od dawna, dawna brakowało. Nikt nie wierzył, że to się uda, po prostu hardware'owo tego nie ma, software'owo się znalazło. O czym mowa? O efekcie echo, reverb i pitch. To wszystko masz już dostępne na mikrofonie w Rekordboxie. Jak to znaleźć, jak tego używać, zaraz Ci z przyjemnością pokażę. Zatem zapraszam do Rekordboxa. Świeża instalka, bo na tym komputerze go nie używam, ale działa bez żadnej konfiguracji. Otwieramy zakładkę Mixer i poza mikserem na środku dostajemy też informację o pierwszym, drugim mikrofonie, możliwości włączenia echa, stopniowaniu tego echa. Talkover jest także stopniowany, czy twardy, czy miękki. Świetna sprawa. Wreszcie, wreszcie jest taki prawdziwy talkover dla DJ-a. I tak namawiam Was do używania mikrofonu podpiętego do miksera cyfrowego, bo jest to dużo, dużo lepsze, ale zawsze można na kablu sobie podpiąć taki mikrofon do konsoli i wykorzystać go chociażby w takim celu, jak DJ lubią najbardziej.
Ja, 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 ja,
Jazda! No może średnio mi to wyszło, pewnie Tobie pójdzie lepiej. Zapraszam do poćwiczenia. Jak mówiłem, reverb, pitch, to wszystko jest w tej zakładce. Niestety trzeba to włączać tutaj hardkorowo lub też przez MIDI czy PadFX można sobie to gdzieś przypisać na kontrolerze, jeżeli macie wolny przycisk, ale to już jest taka akcja może nie na dzisiaj. Na dzisiaj tylko tyle. Dzięki, że jesteś, zostaw łapkę w górę, jeśli pomogłem, subskrybuj, jeżeli takie tematy Cię interesują, zapraszam do obejrzenia innych filmów na tym kanale, zapraszam na szkolenia, wszystkie linki w opisie. Tym razem piona, do zobaczenia.